Tekst manny na dwudziestego siódmego sierpnia. Odtąd nikogo według ciała nie znamy. Drugi Koryntów rozdział piąty werset szesnasty. Komentarz parauzyjny. Apostoł nie chciał przez to powiedzieć, że nie powinniśmy zwracać uwagi na wady ciała w nas samych lub w innych uczniach Chrystusa. Ze wszystkimi cielesnymi słabościami powinno się walczyć, a w interesie nowego serca, umysłu i woli, często postępować z nimi radykalnie. Powinniśmy jednak wyraźnie odróżniać nowe serce, umysł i wolę od słabego śmiertelnego ciała. Powinniśmy okazywać miłość i współczucie bratu lub siostrze nawet jeśli w ich interesie, a także w interesie Kościoła musimy ich zganić, upomnieć lub w inny sposób skorygować ich złe postępowanie. Zasada apostoła mówiąca o tym, jak mamy odróżniać te dwie klasy, jest następująca. Nieodrodzeni dbają o sprawy ciała, natomiast odrodzeni dbają o sprawy ducha. Reprint numer trzy tysiące dwieście. Komentarz epifaniczny. Znać drugich według ciała znaczy myśleć o nich i oceniać ich z punktu widzenia ludzkiej natury. Ten zna drugich według ciała, kto ocenia i traktuje ich według czegoś, co dotyczy ich ludzkiej natury, jak na przykład piękno, płeć, bogactwo, siła, stanowisko, reputacja, pokrewieństwo i tym podobne. Jeśli stwierdzamy, że z powodu tych czy podobnych korzyści wobec pewnych braci jesteśmy bardziej życzliwi niż bylibyśmy, gdyby tych korzyści nie było, znamy ich według ciała. Nasza ocena drugich powinna być oparta na ich stosunku do Pana i Jego prawdy. Im więcej widzimy w nich podobieństwa Chrystusowego, tym bardziej powinniśmy ich cenić. Im mniej widzimy w nich podobieństwa Chrystusowego, tym mniej powinniśmy ich cenić, w ten sposób znając ich według ducha. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Piąta Mojżeszowa rozdział trzydziesty trzeci werset dziewiąty. Ten ci to jest, który rzekł ojcu swemu i matce swej, nie oglądam się na was, i braci swych nie znał, i o synach swych nie wiedział, albowiem oni strzegą słów twych, i przymierze twoje zachowują.
Pierwsza Samuelowa rozdział drugi werset dwudziesty dziewiąty. Przecieżeście podeptali ofiarę moje, i śniedną ofiarę moje, którą rozkazał sprawować w przybytku. I więcej uczcił syny swoje nad mnie, abyście się utuczyli z pierwocin wszystkich ofiar śniednych Izraela, ludu mego. Pierwszy Tymoteusza rozdział piąty werset dwudziesty pierwszy. Oświadczam się przed Bogiem i Panem Jezusem Chrystusem, i przed anioły wybranymi, abyś tych rzeczy przestrzegał, w osobach nie brakując, nic nie czyniąc z przychylności. Drugi Koryntów rozdział jedenasty werset dwudziesty drugi. Żydowie są, jestem i ja. Izraelczycy są, jestem i ja. Nasieniem Abrahamowym są, jestem i ja. Galatów rozdział drugi wersety od jedenastego do czternastego. A gdy przyszedł Piotr do Antiochii, sprzeciwiłem się mu w twarz, i był godzien nagany. Albowiem przedtem, niż przyszli niektórzy od Jakuba, wespół z poganami jadał, a gdy ci przyszli, schraniał się i odłączał, bojąc się tych, którzy byli z obrzezania. A wespół z nim obłudnie się obchodzili i drudzy Żydzi, także i Barnabasz uwiedziony był tą ich obłudą. Ale gdym obaczył, iż nie prosto chodzą w prawdzie Ewangelii, rzekłem Piotrowi przed wszystkimi, ponieważ ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemuż pogan przymuszasz po żydowsku żyć? Ewangelia Mateusza rozdział dziesiąty werset trzydziesty siódmy. Kto miłuje ojca albo matkę nad mnie, nie jest mnie godzien, a kto miłuje syna albo córkę nad mnie, nie jest mnie godzien. Rozdział dwunasty wersety od czterdziestego ósmego do pięćdziesiątego. A on odpowiadając, rzekł temu, co mu to powiedział, któraż jest matka moja? I którzy są bracia moi? A wyciągnąwszy rękę swoje na uczniów swoich, rzekł, oto matka moja i bracia moi. Albowiem ktobykolwiek czynił wolę Ojca mojego, który jest w niebiesiech, ten jest bratem moim, i siostrą i matką. Ewangelia Jana rozdział drugi werset czwarty. Rzekł jej Jezus, co ja mam z tobą, niewiasto? Jeszcze ci nie przyszła godzina moja. Rozdział szósty werset sześćdziesiąty trzeci. Duch ci jest, który ożywia, ciało nic nie pomaga, słowa, które ja wam mówię, duch są i żywot są. Rozdział piętnasty werset czternasty. Wy jesteście przyjaciele moi, jeśli czynić będziecie, cokolwiek ja wam przykazuję.
Galatów rozdział drugi wersety piąty i szósty, którymeśmy i na chwilkę nie ustąpili, i nie poddali się, aby u was prawda Ewangelii została. A od tych, którzy się zdadzą być czemś, acz jakimi niekiedy byli, nic mi na tem, bo osoby człowieczej Bóg nie przyjmuje, ci mówię, którzy się zdali być czemś, nic mi nie przydali. Rozdział piąty werset szósty, bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezka nic nie waży, ani nieobrzezka, ale wiara przez miłość skuteczna. Pieśni sto siedemdziesiąt, dwieście trzydzieści sześć, sto pięć, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. Wiersze Brzasku, trzysta pięć, tak naprawdę nie czuję się stary. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia mające związek z tym tekstem? Jak zostały przyjęte? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.